Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy i o czym dzisiejsza opowieść będzie. A dzisiaj będzie fantastyczna opowieść z cyklu Gorzów 360 stopni, czyli staję w pewnym miejscu w Gorzowie, obkręcam się dookoła o 360 stopni i opowiadam historię danego miejsca, w którym się akurat znajduję. A znajduję się obecnie na Placu Grunwaldzkim, który jest naprawdę ciekawym, fascynującym miejscem. Wszystko opowiem. Myślę, że to ciekawe miejsce, które kryje dużo historii, a zaczynamy od tego budynku tam po schodkach. Zaraz zrobimy zbliżenie i po schodkach. Co tam było, co tam było? Najstarsi gorzowiacy pamiętają te miejsce jako jeszcze Casablankę, tak. To była taka restauracja z dancingami, z fajfami, trochę później zamieniająca się w mordownię. Były takie dobudówki, teraz już tego nie istnieje. Spróbuję znaleźć zdjęcia, chociaż nic mi w głowie nie świeci, że gdzieś zdjęcia Casablanki gdzieś w swoim przepastnym archiwum mam. W każdym bądź razie później Casablanca została zamieniona na Karczmę Słupską. Oto widzimy tą dobudówkę taką kwadratową, nowocześniejszą. To już jest Karczma Słupska, dobudowana bodajże pod koniec lat 70. lub na początku 80. Karczma Słupska to już tu, to już moje czasy, to już moja knajpa. I teraz tak. Przesuwamy się troszeczkę bardziej w prawo. W zasadzie za samą Casablanką, za samą Karczmą Słupską, za tym budynkiem żółtym. Z tyłu jest podwórko. Co to było na tym podwórku? Fascynująca historia. Na tym podwórku w pewnej mansardzie, ale na podwórku mieszkał niejaki wnuk. Kto to był pan wnuk? Bardziej znany jako Szymon Gięty. Tak, mieszkał tam pan Szymon Gięty. Dosyć długo, z tego co słyszałem, mieszkał. Po tych budynkach niestety nie ma już śladu. Chciałem zrobić film o panu Szymonie Giętym, ale po tych budynkach śladu nie ma, czyli taki kontekst osobowo-historyczny zanikł w Gorzowie. Dlatego warto stanąć w Gorzowie, poopowiadać trochę tej historii, bo Gorzów bardzo szybko się zmienia, o czym zaraz opowiem.
Okręciliśmy się troszeczkę dookoła własnej osi z tyłu, za mną ten żółty budynek tam. Historyczna szkoła podstawowa numer 8. O, któż nie chodził do ósemki z tych rejonów? Wszyscy, oprócz może mnie, gdyż ja chodziłem do jedynki. Historyczna szkoła numer 8, proszę bardzo, obecnie tam jest jakiś sąd. Chyba nie ma już starej ósemki, a naprzeciwko ósemki, nie wiem, czy to będzie dokładnie widać, ale naprzeciwko ósemki, naprzeciwko praktycznie wejścia do szkoły numer 8 stoi sobie budynek stodoły. Budynek stodoły jest tak niesamowity, że będzie miał swój własny odcinek. Powiecie, zwykła stodoła, pamiętamy tą stodołę z lat 70., 80., pamiętam przecież ją. Ja jestem stąd. Zwykły drewniany, płyty pilśniowe zachodzące grzybem i mchem wręcz, a z tyłu libacje pijackie i po prostu usiane wszystko kapslami, ale nie, nie, nie. Stodoła ma swoją historię, a bardzo, bardzo ciekawą. Ja doszedłem do historii stodoły, no to jest 15-minutowy odcinek <laughs> i nie wiem, czy się zmieszczę. Takich ciekawa jest stodoła. Ale tak, szkoła podstawowa numer 8, stodoła tam troszkę prześwituje, a tutaj w tym miejscu wyobrazić proszę sobie, że za Niemca był tu plac, przepraszam, że ręce w kieszeni, ale znów dmucha, że był plac, w którym odbywały się musztry, ćwiczenia wojskowe, ale również było tutaj boisko do piłki nożnej, za Niemca jeszcze, a zaraz po wojnie był tutaj również plac cyrkowy. Tutaj w tym miejscu był cyrk, wystawiano namioty cyrkowe, odbywały się przedstawienia cyrkowe, ja już tego nie pamiętam. A troszeczkę bardziej z boku, troszeczkę bardziej z boku, trochę tutaj, tu gdzie teraz pomnik, trochę bardziej w stronę szkoły ósemki, stała karuzela, bardzo długa stała taka, bardzo przez wiele lat stała sobie karuzela taka łańcuchowa, na której można było sobie poszaleć na tej karuzeli i w pewnym momencie w roku bodaj, no w latach 60. w każdym wypadku, zdarzył się tutaj niesamowity wypadek, gdyż jeden taki z, no nie wiem, to już jeszcze nastolatkowie byli chyba, to jeden już takich nastolatków, ale już taki bardziej pod dwudziestkę podchodzący, wygłupiał się na tych łańcuszkach, na tej karuzeli, odpychali jeden drugiego, szaleli tam z dziewczynami i w pewnym momencie jeden łańcuszek odpiął się u góry z haka, który był zaczepiony na samej górze, na tej obrotnicy. Odpiął się i ten facet, w zasadzie to już facet, poleciał tam w krzaki. Tam, gdzie teraz robotnicy się kręcą, w tym miejscu były takie dosyć gęste krzaki, ja jeszcze pamiętam, jeszcze niedawno były, dlatego warto upamiętniać te miejsca, póki nie wybudują nam tutaj jakiegoś szklanego bloku. W każdym wypadku odpiął się i poleciał w tamte krzaki. Proszę sobie wyobrazić, że nic mu się nie stało, oprócz trochę zadrapań i paru siniaków. <laughs> A widok był podobno zatrważający. Facet poleciał razem z siedzeniem, razem z tym łańcuchem, wpierniczył się w te krzaki. Skąd to wiem? A wiem to stąd, że to był mój ojciec. Proszę bardzo. Obrócimy się jeszcze troszeczkę. Troszkę zmieniliśmy miejsce, ale w dalszym ciągu jesteśmy na Placu Grunwaldzkim w Gorzowie Wielkopolskim, a z tyłu za mną pięknie wyglądający i pięknie prezentujący się hotel Gracja. Hotel Gracja, jeden z najładniejszych hoteli w Gorzowie, tak mogę powiedzieć. Byłem w środku, jestem trochę dogadany z właścicielem, chociaż minęło to już trochę czasu, nie wyrabiam się z filmami. I jestem dogadany trochę z właścicielem, żeby pokręcić, pokazać trochę hotel Gracja, bo to też jest obiekt historyczny. Dlaczego? Powiecie, no obiekt wybudowany w latach 90. chyba. Co takiego historycznego w nim jest? A tutaj, gdzie jest ten mostek, tam po którym przechodzi ten pan właśnie, przedtem w latach 70., pamiętam, 80., był taki drewniany, niewielki mostek, po którym przejeżdżał wóz konny załadowany czym? Bielizną wojskową. Tak, tam były pościele, tam były wojskowe gacie, kalesony, koszule i tak dalej. Wszystko, co tam się w wojsku pierze, gdyż po drugiej stronie obiekt był wojskowy, zamknięty, bo tam była pralnia wojskowa. Spróbuję udostępnić parę zdjęć z byłej pralni wojskowej, jak to fajnie wyglądało. Przejdę się do Gracji. W Gracji można takie zdjęcia zobaczyć, jak to wyglądało w czasie, jak to było jeszcze pralnią wojskową. <laughs> Ciekawe miejsce? Ciekawe miejsce. Zaraz ukręcimy się jeszcze troszeczkę. W dalszym ciągu znajdujemy się na terenie naszego Placu Grunwaldzkiego u nas w Gorzowie. A przed chwilą zaglądałem do wnętrza dzwonu pokoju. Tak, dzwon pokoju został ufundowany tutaj w roku 2007 z okazji 750-lecia lokacji miasta. Tak to się odbywa w lipcu. Wielka uroczystość była i wtedy właśnie w 2007 w lipcu dzwon pokoju zabrzmiał nam po raz pierwszy. I niestety serce dzwonu jest zablokowane, nie można w niego uderzyć, to może i dobrze, żeby byle ciul nie przylazł i nie tłukł tu tym dzwonem. W każdym razie ten dzwon oddaje swój dźwięk tylko podczas szczególnych uroczystości miejskich, między innymi z okazji Dnia Miasta, która jest 2 lipca. Przypominam, piękny dzwon, dzwon jest wyjątkowo ładny.
Mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą, że po raz kolejny trzymam ręce w kieszeni, ale nagrywam ten odcinek sam, operuję sprzętem elektronicznym i jak mam zmarznięte, skostniałe dłonie, to ciężko mi to robić, a jest dzisiaj, mimo tego, że jest piękna pogoda, tak jakoś słoneczko gdzieś prześwituje, to jest dzisiaj dosyć chłodno, a z tyłu za mną fascynujące platany. Platan jest drzewem przepięknej urody i taki niesamowity przez to swoje takie obchodzi ze skóry, tak się łuszczy ta jego kora. Wszystkie te platany tutaj, oprócz tego, że są piękne, wszystkie są pomnikami przyrody. Warto się przyjrzeć tym platanom. No nie, podejrzewam, że nie, nikomu nie przyjdzie do głowy ich wycinać, ale różne to nieszczęścia mogą być, a te platany mają taką swoją tajemnicę. No i powolutku, powolutku dokończamy już obrót o 360 stopni. Jesteśmy z powrotem tam w rogu, gdzie się zaczyna ulica Mickiewicza, łączy się z ulicą Słowackiego, tak, bo to jest ta uliczka, to jest ulica Słowackiego, naszego wielkiego wieszcza. I tam w rogu były kiedyś szalety podziemne. Schodziło się i były założone szalety. Bodajże to pod koniec lat 70. powstały te szalety. Ale co to było? No to jakoś to nieudane. Coś, klątwa szaletów miejskich ciąży nad tym miastem naszym, bo tamte szalety też były bardzo krótko otwarte i długo mieszkańcy naszego miasta nie nacieszyły się <laughs> korzystaniem z tych szaletów, a później stały one takie opuszczone i strach tam było po tych schodkach zejść, bo było chlupało od moczu. O, no dobre wyrażenie. No i niestety bardzo mi przykro, ale kończymy przygodę z kolejnym odcinkiem Gorzów 360 stopni, czyli doszliśmy do pełnego obrotu, ale jeszcze trochę przypomnę. Tam pomiędzy jednym budynkiem a drugim jest przerwa w zabudowaniach. Z tyłu widać zabudowania naszej poczty głównej. Kto pamięta, co było, co mieściło się w tamtym miejscu? W tamtym miejscu uruchamiamy.
Uruchamiamy pamięć węchową. <laughs> Uruchamiamy pamięć węchową. Co tam tak pachniało? Pamiętamy Państwo, <laughs> przechodząc ulicą Mieszka Pierwszego, co tam tak pachniało pięknie? Tam był sklep rybny. I to była taka parterowy budynek przesiąknięty tą solą morską i zapachem śledzia. I ja pamiętam ten zapach do dziś. Fascynujące. Ciekawe, że człowiek ma coś takiego jak pamięć węchowa, ale to nie koniec jeszcze przypominania. Z tyłu ten klocek, który widzimy, to jest Urząd Wojewódzki. Ha, ha, ha. Urząd Wojewódzki. Ja spróbuję znaleźć dojście do Urzędu Wojewódzkiego i pokażę Państwu Urząd Wojewódzki od piwnic aż po sam czubek dachu. Nie wiem, czy mi się to uda, ale spróbuję. Natomiast tutaj, gdzie teraz tramwaj nam zaraz zasłoni? A właśnie tramwaj nam teraz zasłonił. Było zejście do sutereny takiej niskiej, podpiwniczenia takiego. I tam były słynne kafelki. Pamiętacie Państwo kafelki? Kafelki pamiętam jeszcze z lat 70. Nigdy nie spożywałem piwa w kafelkach, natomiast parę razy tam z ojcem zaszłem. Ojciec gdzieś tam przechodząc, a jak miał mnie pod opieką, zaprowadzał mnie czasami w kafelki, żeby tam sobie wypić małe, jasne. Ale kafelki co miało fascynujące. Skąd ta nazwa kafelki? Fascynujące. <laughs> Ciekawe to było to, że nie było nic widać. Przecież to były lata 70. Normalnie każdy sobie palił, palił, palił i to nie gasił tak, wiesz. <laughs> Gasił i od razu palił drugie. Wchodziło się do tych kafelek, jakby się wpływało w mleku. To było masakrycznie nadymione. Otworzyło się drzwi, do tych kafelek dobuchał taki mgła taka <laughs> chodziła z tych. Pamiętam te kafelki. A kafelki pewno za Niemca były sklepem mięsnym, bo były takie białe wszędzie kafelki <laughs> urządzone higienicznie bardzo. Podejrzewam, że to był kiedyś sklep mięsny. I na tym niestety kończymy tajemnicę Gorzowa. Mam nadzieję, że wszystkim ta historia się spodoba. Jeżeli o czymś zapomniałem, przepraszam, przepraszam, ale to jest miejsce szczególne. Miejsce, aha, <laughs> jeszcze o kafelkach jeszcze wspomnę. Pamiętacie <laughs> panią Zochę? Jak kiedyś zrobię film o słynnych menelach w naszym mieście, to o pani Maciorze też wspomnę.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.